Kurzajewski postanowił zabrać głos w sprawie, która od kilku tygodni nie schodzi z nagłówków mediów. Chodzi o jego rzekomy ślub z Katarzyną Cichopek. Informacje o planowanej uroczystości rozbudziły ogromne emocje, a każdy gest, spojrzenie i wypowiedź pary trafiały pod lupę opinii publicznej. Dziennikarz w końcu zdecydował się odpowiedzieć na pytania, które pojawiają się niemal codziennie i które coraz mocniej wpływają na jego życie prywatne i zawodowe. Jego przekaz był jasny, ale pozostawił też pewien cień tajemnicy, który jeszcze bardziej podsycił zainteresowanie. Od miesięcy relacja Macieja Kurzajewskiego i Katarzyny Cichopek znajduje się w centrum uwagi. Para, znana z telewizji, zaczęła coraz częściej pojawiać się razem, co natychmiast wywołało falę spekulacji. Znajomi zauważali, że ich zachowanie zmieniło się. Stali się bardziej otwarci, a zarazem uważni w kontaktach z otoczeniem. Cichopek z uśmiechem reagowała na pytania, ale w jej spojrzeniu dało się dostrzec pewne napięcie. Kurzajewski z kolei przyjął rolę tego, który zachowuje powagę i dystans, choć jego gesty, ukradkowe spojrzenia czy nieco dłuższe dotknięcia dłoni partnerki zdradzały głębokie uczucia. Wieści o ślubie wywołały lawinę komentarzy nie tylko w mediach społecznościowych, lecz także w kuluarach telewizyjnych. Współpracownicy zaczęli zadawać pytania, a każde milczenie ze strony dziennikarza interpretowano jako potwierdzenie plotek. Taka atmosfera odbiła się na jego codzienności. Musiał nieustannie mierzyć się z ciekawością, często naruszającą jego prywatność. Jego relacje zawodowe, zwłaszcza z tymi, którzy śledzili go od lat, nabrały nowego charakteru. Stał się obiektem zainteresowania nie tylko jako dziennikarz sportowy, ale również jako mężczyzna podejmujący życiowe decyzje. To wszystko wpływało również na psychikę samego Kurzajewskiego. Z jednej strony czuł presję oczekiwań, z drugiej potrzebę ochrony własnych granic i relacji z partnerką. W jego otoczeniu dało się wyczuć mieszankę emocji, od radości po niepokój, od podziwu po krytykę. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, a świadomość, że kolejne słowa mogą zostać zinterpretowane na dziesiątki sposobów, potęgowała napięcie. Subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi doniesieniami i odkrywać kulisy historii, które elektryzują całą Polskę. Media w Polsce od kilku tygodni żyją jednym tematem – rzekomym ślubem Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego. Informacje, które pojawiły się w serwisie Świat Gwiazd, mówią jasno. Para planuje powiedzieć sobie sakramentalne tak 25 października. Data ta błyskawicznie rozeszła się po portalach i tabloidach, a według źródeł bliskich zakochanym najbliżsi już otrzymali zaproszenia.
To miało być kameralne święto z udziałem osób wspierających ich od pierwszych chwil związku. Jednak zamiast radosnego odliczania do uroczystości, para zmierzyła się z falą spekulacji i presją ze strony opinii publicznej. Kurzajewski, pytany wprost o datę ślubu, nie potwierdził medialnych doniesień. W rozmowie z Faktem odesłał do stanowiska menadżera. Krótkie, chłodne zdanie. Nasz menadżer Patryk Wolski powiedział już wszystko w tej sprawie. Brzmiało jak zapowiedź ciszy medialnej, ale równocześnie pozostawiło szerokie pole do domysłów. W ten sposób dziennikarz próbował chronić swoją prywatność, jednocześnie wiedząc, że każda jego reakcja będzie analizowana i komentowana. Patryk Wolski, reprezentujący parę, w oficjalnym oświadczeniu podkreślił, że Kasia i Maciej chcą dzielić się wyjątkowym dniem w sposób kontrolowany poprzez swoje kanały społecznościowe. Podkreślił, że uroczystość rzeczywiście jest planowana, ale wszystkie szczegóły pozostaną tajemnicą do czasu, aż sami zainteresowani zdecydują się je ujawnić. Słowa te, zamiast uspokoić ciekawskich, jeszcze bardziej podsyciły zainteresowanie. Rodzina i przyjaciele pary są świadkami, jak medialna gorączka wpływa na codzienność Cichopek i Kurzajewskiego. Wspólne wyjścia do restauracji, zakupy, a nawet krótkie spacery stały się okazją do fotografowania i spekulowania. Kasia, przyzwyczajona do życia w blasku reflektorów, reaguje na to z większym spokojem. Ale i ona miewa momenty znużenia, gdy każde jej spojrzenie czy gest wobec partnera staje się materiałem do interpretacji. Maciej, który przez lata uchodził za osobę powściągliwą i oddaną dziennikarstwu sportowemu, musi odnaleźć się w roli bohatera plotkarskich nagłówków. Bliscy pary, według doniesień, starają się stworzyć im przestrzeń pełną wsparcia. Rodzice Cichopek są podobno zachwyceni szczęściem córki i nie kryją radości na myśl o nadchodzącym ślubie. Natomiast znajomi Kurzajewskiego podkreślają, że jeszcze nigdy nie widzieli go tak spokojnego i pewnego siebie w życiu prywatnym. To poczucie stabilizacji i spełnienia wpływa na jego zachowanie także w pracy. Pojawia się na antenie z większą swobodą, a widzowie zauważają w nim nową energię. Jednak presja związana z oczekiwaniem opinii publicznej i ciągłym zainteresowaniem mediów towarzyskich ma też swoją ciemną stronę. Kurzajewski i Cichopek wiedzą, że ich każde potknięcie zostanie wychwycone i nagłośnione. Dlatego starają się żyć tak, jakby świat zewnętrzny nie istniał, skupiając się na codziennych drobiazgach, wspólnym gotowaniu, wieczornych spacerach czy planowaniu przyszłości z dala od błysków fleszy. Wewnętrzne emocje, które przeżywają, tworzą mieszankę euforii i napięcia.
Radość z miłości, którą znaleźli w sobie, miesza się z niepokojem przed nadmierną ingerencją z zewnątrz. To właśnie w takich chwilach jeszcze bardziej opierają się na sobie nawzajem, szukając w partnerze wsparcia i pewności. Każdy gest, od drobnego uśmiechu po ciche słowo otuchy, nabiera podwójnego znaczenia, cementując ich więź. Choć wciąż nie ma jednoznacznego potwierdzenia daty ślubu, jedno jest pewne. Relacja Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego staje się jednym z najważniejszych i najbardziej obserwowanych wydarzeń w polskim showbiznesie. To historia, która budzi emocje, dzieli opinie, ale jednocześnie fascynuje i przyciąga uwagę milionów. Pod koniec sierpnia Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski zdecydowali się udzielić wywiadu dla Plejady, w którym po raz pierwszy tak otwarcie opowiedzieli o swoim podejściu do wychowywania dzieci. Ich słowa odbiły się szerokim echem w mediach, bo choć oboje od dawna podkreślają znaczenie rodziny, to dopiero teraz uchylili rąbka tajemnicy, jak wygląda ich codzienność z dorastającymi pociechami. Cichopek zaznaczyła, że kluczowe w relacji rodzic-dziecko jest stworzenie przestrzeni do rozmowy i wyrażania emocji. Empatia, otwartość, uważne słuchanie. Jeśli pojawia się moment, w którym dziecko chce mówić, trzeba mu na to pozwolić. Jeśli go nie ma, nie wolno naciskać. Najważniejsze, aby być obok, okazywać wsparcie i miłość i nigdy nie narzucać swojej woli, mówiła aktorka w rozmowie. Te słowa pokazują, że dla niej priorytetem jest zbudowanie atmosfery zaufania, a nie ścisłej kontroli. Kurzajewski w podobnym tonie podkreślił, że każde dziecko, niezależnie od wieku, potrzebuje czuć, że ma w rodzicach oparcie. Naszą rolą jest mówić dzieciom, że jesteśmy przy nich, że zawsze chcemy dla nich jak najlepiej. Chcemy, aby były jak najszczęśliwsze, niezależnie od tego, czy mają 12, 16 czy 19 lat, tłumaczył dziennikarz. Te słowa wyraźnie wskazują na partnerski model wychowania, który oboje wprowadzają w życie. Nie bez znaczenia pozostaje fakt, że Cichopek i Kurzajewski wchodzą w swoją nową relację jako osoby dojrzałe, które już wcześniej miały doświadczenia w budowaniu rodzinnych więzi. Katarzyna wychowuje dwoje dzieci z poprzedniego związku, a Maciej od lat spełniał się w roli ojca. Wspólne doświadczenia sprawiają, że ich podejście do wychowania jest bardziej świadome i wyważone. Starają się łączyć tradycyjne wartości z nowoczesnym spojrzeniem, a ich nadrzędnym celem jest wychowanie dzieci do samodzielności, odpowiedzialności i wrażliwości. Według relacji znajomych pary, którzy obserwują ich na co dzień, oboje wykazują się dużą cierpliwością i umiejętnością dostrzegania indywidualnych potrzeb swoich dzieci.
Katarzyna stara się tłumaczyć emocje, uczy je nazywania i akceptowania uczuć. Z kolei Maciej, ze względu na swoje sportowe doświadczenie i lata pracy w mediach, często wskazuje na znaczenie dyscypliny i konsekwencji. Razem tworzą harmonijną całość, w której nie brakuje równowagi pomiędzy ciepłem a wymaganiami. Warto zaznaczyć, że oboje nie boją się mówić o trudnościach. W przytoczonym wywiadzie podkreślili, że nie zawsze jest łatwo. Bywają momenty napięć i nieporozumień. W takich chwilach kluczowa okazuje się zdolność do wycofania się i zachowania milczenia, aby nie narzucać swojego zdania. Ta umiejętność, jak twierdzą, chroni dzieci przed poczuciem presji i pozwala im dojrzewać w poczuciu wolności. Otoczenie zauważa, że model wychowawczy Cichopek i Kurzajewskiego ma ogromny wpływ na życie codzienne całej rodziny. W domu panuje atmosfera bliskości i zrozumienia, w której każde dziecko wie, że może przyjść do rodziców z każdym problemem. Ta więź przekłada się także na codzienne rytuały, wspólne posiłki, rozmowy przy stole czy wyjazdy, podczas których starają się być w pełni obecni dla swoich dzieci. Ich podejście do rodzicielstwa pokazuje, że mimo ogromnego zainteresowania ze strony mediów i ciągłej obecności w blasku fleszy, priorytetem pozostaje życie rodzinne. To właśnie dom i relacje z dziećmi stanowią dla nich fundament, na którym budują wspólną przyszłość. Relacja Cichopek i Kurzajewskiego, pełna wzajemnego wsparcia i konsekwentnie budowanej więzi z dziećmi, staje się inspiracją dla wielu rodzin, które poszukują równowagi pomiędzy życiem zawodowym a prywatnym. I choć para nie zdradza szczegółów dotyczących swojego planowanego ślubu, to sposób, w jaki mówi o wychowaniu, pokazuje, że najważniejsze wydarzenia rozgrywają się codziennie, w zaciszu domowych czterech ścian, w obecności tych, których kochają najmocniej. Według doniesień portalu Świat Gwiazd, zarówno Kasia, jak i Maciej starają się utrzymać równowagę pomiędzy wymagającą pracą w mediach a zaangażowaniem w życie prywatne. Bliscy podkreślają, że każde z nich potrafi elastycznie dzielić obowiązki, aby nie zabrakło czasu na szkołę, spotkania z nauczycielami, a także zwykłe rodzinne chwile, które dla nich mają ogromną wartość. To podejście sprawia, że ich dzieci mogą dorastać w atmosferze stabilności, mimo że rodzice nieustannie funkcjonują w świetle reflektorów. W rozmowach z dziennikarzami Kasia i Maciej nie ukrywają, że zdają sobie sprawę z fali spekulacji dotyczących ich przyszłego ślubu. Jednak zamiast komentować medialne doniesienia, wolą mówić o tym, co dla nich naprawdę ważne: wspólne wartości, wzajemne wsparcie i bliskość. Takie podejście sprawia, że ich związek nabiera dodatkowego wymiaru, nie tylko romantycznego, ale także partnerskiego i odpowiedzialnego wobec dzieci. Media zapowiadają, że temat ślubu Cichopek i Kurzajewskiego jeszcze przez długi czas będzie powracał. Jednak obserwatorzy podkreślają, że sama para nie daje się ponieść presji.
Zamiast tego konsekwentnie realizuje swoją wizję życia, w której na pierwszym planie pozostaje rodzina, a dopiero później blask fleszy. Warto dodać, że ich historia to także dowód na to, jak dojrzała relacja może stać się inspiracją dla innych. Ich publiczne wystąpienia, pełne ciepła i wzajemnego szacunku, przyciągają uwagę nie tylko fanów, ale także osób, które szukają w świecie mediów autentyczności i szczerości. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski to para, której kariery rozwijały się równolegle, choć w zupełnie różnych obszarach medialnych. Ona, aktorka i prezenterka, która przez lata zdobywała serca widzów rolą w M jak Miłość i udziałem w licznych programach rozrywkowych. On, dziennikarz sportowy, komentator i prowadzący największe wydarzenia sportowe w Polsce i na świecie. Dziś oboje tworzą duet zawodowy i prywatny, którego historia jest bacznie obserwowana przez opinię publiczną. Cichopek od początku XXI wieku nie tylko konsekwentnie rozwijała karierę telewizyjną, lecz także potrafiła przechodzić z roli aktorskiej do roli prezenterki i jurorki w programach typu talent show. Jej obecność w Pytanie na śniadanie ugruntowała jej pozycję jako jednej z najpopularniejszych twarzy TVP. Po odejściu ze stacji w 2024 roku przeniosła się do Polsatu, gdzie wraz z Kurzajewskim rozpoczęła nowy rozdział kariery jako współprowadząca poranny magazyn Halo tu Polsat. Decyzja ta odbiła się szerokim echem w mediach, a eksperci podkreślali, że był to ruch strategiczny, pozwalający jej na większą niezależność i rozwój w nowym otoczeniu. Kurzajewski, znany z profesjonalizmu i elegancji, od początku związany był ze sportem. Jego praca przy największych imprezach, od Igrzysk Olimpijskich po Mundial, dała mu status jednego z najbardziej rozpoznawalnych komentatorów w Polsce. Trzykrotnie nagrodzony telekamerą, wielokrotnie stawał przed wyzwaniem prowadzenia programów rozrywkowych czy informacyjnych, udowadniając, że jego kompetencje wykraczają daleko poza sport. W Polsacie nie tylko współtworzy Halo tu Polsat, lecz także angażuje się w projekty sportowe, stając się ważnym ogniwem zespołu redakcyjnego Polsat Sport. Kariera Cichopek i Kurzajewskiego splata się dziś w wielu wymiarach. Razem prowadzą programy, wspierają się podczas wspólnych projektów, a ich styl pracy jest często komentowany jako przykład dobrej chemii antenowej. Bliscy współpracownicy podkreślają, że oboje są perfekcjonistami, którzy wiele wymagają od siebie, ale potrafią też tworzyć wokół siebie atmosferę współpracy i wzajemnego szacunku. Odbiorcy zwracają uwagę na to, że duet Cichopek-Kurzajewski wprowadził świeżość do Polsatu.
Ich wspólne występy mają w sobie energię, naturalność i autentyczność, które przekładają się na wysoką oglądalność. Widzowie doceniają, że są sobą także poza kamerami, a ich codzienna relacja przenika w subtelny sposób do tego, co pokazują w telewizji. Oboje nieustannie rozwijają swoje kompetencje. Cichopek angażuje się w projekty związane z teatrem, literaturą i programami lifestyle. Natomiast Kurzajewski kontynuuje pasję sportową, będąc obecnym przy transmisjach i analizach wydarzeń najwyższej rangi. Połączenie ich doświadczeń sprawia, że stali się jednym z najciekawszych medialnych tandemów ostatnich lat. Nie ma wątpliwości, że ich kariery, choć pełne różnych zakrętów i momentów przełomowych, dziś tworzą spójną całość. Każdy nowy projekt z ich udziałem wzbudza zainteresowanie, a fakt, że prywatnie są parą, tylko dodaje emocji i przyciąga uwagę mediów. To sprawia, że ich zawodowe kroki są nie tylko analizowane przez ekspertów, ale też śledzone przez tysiące widzów. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi doniesieniami na temat kariery i życia Katarzyny Cichopek oraz Macieja Kurzajewskiego i nie przegapić żadnej wiadomości ze świata gwiazd. Kariera Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego nabiera tempa i wciąż przyciąga uwagę zarówno widzów, jak i mediów branżowych. Oboje nie zatrzymują się w miejscu i systematycznie poszerzają swoje zawodowe portfolio, co czyni ich jednymi z najbardziej dynamicznych osobowości polskiego show biznesu. Cichopek, znana od lat jako aktorka i prezenterka, coraz śmielej wchodzi w nowe obszary aktywności. W ostatnich miesiącach zaczęła angażować się w projekty związane z kulturą popularną i edukacją medialną. Prowadzi warsztaty dla młodzieży, w których pokazuje, jak odpowiedzialnie korzystać z mediów społecznościowych i jak rozwijać własną markę osobistą. Jej doświadczenie telewizyjne staje się inspiracją dla młodych ludzi, którzy marzą o pracy przed kamerą. Jednocześnie kontynuuje działalność aktorską, pojawiając się w produkcjach teatralnych i serialowych, co udowadnia, że potrafi łączyć wiele ról zawodowych. Kurzajewski z kolei koncentruje się na publicystyce sportowej, ale jego działalność wykracza daleko poza relacje z boisk czy hal sportowych. Ostatnio podjął się roli gospodarza programów publicystycznych o tematyce społecznej i kulturalnej, co spotkało się z pozytywnym odbiorem. Jego sposób prowadzenia rozmów, spokojny, analityczny i pełen szacunku dla rozmówców, podkreślany jest jako jego największy atut. W Polsacie rozwija również projekty redakcyjne, które mają na celu wzmocnienie pozycji stacji w segmencie sportowym. Razem tworzą tandem, którego obecność w mediach jest postrzegana jako gwarancja jakości i profesjonalizmu. Każdy ich wspólny występ, czy to w programie porannym, czy podczas większych wydarzeń specjalnych, generuje wysoką oglądalność i liczne komentarze.
Eksperci medialni zauważają, że duet ten idealnie odpowiada na oczekiwania współczesnych widzów, którzy poszukują autentyczności, ale też profesjonalizmu na najwyższym poziomie. Nie można pominąć faktu, że ich wspólna aktywność wpływa również na życie prywatne. Wspólne projekty wymagają od nich ogromnej dyscypliny i zaangażowania, co często oznacza długie godziny pracy. Jednak mimo intensywnego grafiku potrafią znaleźć czas na życie rodzinne, co podkreślają w wywiadach. Ta równowaga jest jednym z elementów, które sprawiają, że ich relacja budzi zainteresowanie i sympatię. Kolejne miesiące zapowiadają się dla nich równie intensywnie. Cichopek przygotowuje się do premiery nowego projektu teatralnego, natomiast Kurzajewski prowadzi rozmowy dotyczące realizacji autorskiego cyklu sportowego. Oba przedsięwzięcia mają szansę umocnić ich pozycję w branży i otworzyć nowe możliwości współpracy. Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych informacji o rozwoju kariery Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego oraz najnowszych doniesień ze świata polskich gwiazd. Dziękujemy, że byliście dziś z nami i poświęciliście swój czas, aby poznać bliżej kulisy życia i kariery naszych bohaterów. Wasze wsparcie i obecność są dla nas niezwykle cenne. To właśnie dzięki Wam możemy każdego dnia tworzyć materiały pełne emocji, prawdy i inspiracji. Każdy komentarz, każda reakcja i każde udostępnienie pokazują nam, że to, co robimy, trafia do serc widzów i buduje wspólną przestrzeń pełną ciekawości i zaangażowania. Jeśli chcecie być zawsze na bieżąco z kolejnymi historiami, które poruszają, zaskakują i skłaniają do refleksji, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Dzięki temu nie przegapicie żadnego nowego materiału, a my będziemy mogli jeszcze częściej dostarczać Wam treści, które łączą rzetelność informacji z emocjami i pasją. Kliknijcie przycisk subskrypcji, dołączcie do naszej społeczności i bądźcie częścią każdej kolejnej opowieści, którą wspólnie będziemy odkrywać.